Drogi wirusie, piszę do Ciebie, aby Ci podziękować i jednocześnie zaznaczyć Twoją wyrozumiałość, że dajesz jasne sygnały i dowody naukowcom i specjalistom, kiedy i jakie restrykcje należy zdjąć, aby naród polski mógł zostać przygotowany na zbliżające się wybory. Nie będę pisał, jak ważne są wybory w demokratycznym państwie, ponieważ to pokazuje, że jesteś tego świadom. Dziś mogłem już wejść do sklepu bez kolejki. Następnie kasując swoje zakupy w kasie samoobsługowej mogę zauważyć, że ludzie mogą już stać blisko siebie przed kasą. Możemy także chodzić już do lasu. Z tego powodu bardzo Ci dziękuję, wirusie, ponieważ ja czekałem całą zimę na moment, kiedy będę mógł obcować z przyrodą i cieszyć się pięknem tej planety. Wczoraj przez przypadek byłem świadkiem, jak w T V P mówili, że to nie Ty jesteś powodem śmierci, a współistniejące choroby, które można moim zdaniem w większości wyleczyć za pomocą diety. Jestem pełen nadziei, że wybaczysz specjalistom i ekspertom za ten nietakt. Tym bardziej, że wczoraj przeczytałem artykuł, gdzie pan doktor Zbigniew M., ordynator oddziału zakaźnego, powiedział, że już w tym roku zmarło trzy miliony ludzi z powodu różnych chorób zakaźnych, co znaczy, że ty z tymi zgonami nie masz nic wspólnego. Wiem, wiem, jest jeszcze wiele do poprawienia, jeśli chodzi o naszych specjalistów i naukowców, jednak proszę cię o wyrozumiałość, każdy z nas się uczy. Po dzisiejszym dniu z optymizmem patrzę na zbliżające się wybory i mam nadzieję, że po wyborach jasno dogadacie się z ekspertami, jakie i na jak długo ponownie zostaną wprowadzone restrykcje. Na koniec muszę pogratulować statusu pandemii. Inni twoi przedstawiciele musieli dużo bardziej się napracować na ten status. Z wielkim poszanowaniem i wielkim optymizmem pozdrawiam zarówno jedną, jak i drugą stronę. Do zobaczenia.